Cześć dzieciaki, to ja, wasza lekarka, bajkopisarka. Wiecie, co ostatnio zrobiła Zuzia? Co zrobiłaś, Zuśka? Ten, kto jest spostrzegawczy, zauważy. Zuzia stwierdziła, że mój fartuch jest jakiś taki nudny i stwierdziła, że chce być na moim fartuchu. Także od dzisiaj Zuzia będzie nie tylko obok mnie, ale również na moim fartuchu. Zuzia, no właśnie, o co ty mnie ostatnio pytałaś? Wiecie, o co mnie Zuzia pytała? Powiedziała, że ona tak do końca nie rozumie, po co lekarzowi ten stetoskop. Pamiętacie, co to takiego stetoskop? Już Wam pokazuję. To jest stetoskop, czyli słuchawki. I Zuzia powiedziała, że te słuchawki to jej przypominają takiego węża. I mówi, że nie do końca rozumie, o co w tym wszystkim chodzi. Więc dzisiaj postanowiłam Wam wytłumaczyć, po co nam, lekarzom, słuchawki. A mianowicie, słuchawki wkładamy do uszu, a tą końcówką słuchamy, co się u Was dzieje. I teraz uwaga, jak przyjdziecie do lekarza, to lekarz te słuchawki będzie przykładał w różne części Waszego ciała. Z reguły zaczynamy od góry, czyli od klatki piersiowej. Zuzia, czy Ty wiesz, co osłuchujemy, dotykając klatki piersiowej? Zaraz Wam pokażę. Otóż, moje drogie dzieci, jeżeli używamy tych słuchawek, to staramy się sprawdzić, jak oddychacie. Czy oddychacie dobrze, czy Wasze płuca są chore. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają płuca. Popatrzcie. Widzicie? To są takie dwa baloniki. Jak robicie wdech, to płuca, czyli baloniki się powiększają, a jak robicie wydech, to się kurczą. Zuśka, chcesz posłuchać, jak oddychacie? Jak pracują Wasze płuca? Posłuchajcie. To się dzieje w momencie, kiedy przykładam do Was stetoskop. Ale kiedy przykładamy słuchawki po lewej stronie, to tam się znajduje jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ta rzecz, teraz Wam podpowiem. Najpierw posłuchacie, jak ta rzecz działa. Uwaga, uwaga, słuchamy. Kto z Was wie, co to jest?
Uwaga, uwaga, będzie podpowiedź. To serduszko. Czyli nie tylko słuchamy, jak oddychacie, ale też jak bije wasze serduszko. I dzięki tym słuchawkom mogę sprawdzić, czy jesteście na przykład zdenerwowani, czy raczej chce wam się spać i czy to wasze serduszko prawidłowo działa. Uwaga! A teraz zagadka. Jest jeszcze trzecie miejsce, do którego przykładamy słuchawki. Hanka, wiesz, jakie miejsce? Tak, doskonale. Przykładamy słuchawki do brzucha. Tutaj. I słuchajcie, to są najśmieszniejsze dźwięki. To jest takie bulgotanie. Zaraz Wam pokażę, jakie to bulgotki w tym Waszym brzuchu są. Posłuchajcie. Super. Czyli, moi drodzy, podsumujmy sobie. Słuchawki Zuśka, czyli inaczej wąż, jak to nazwałaś, są nam niezwykle potrzebne w pracy, ponieważ sprawdzamy, czy Wasze płuca dobrze działają, czy Wasze serduszko jest zadowolone i słuchamy, jak pracują jelitka w Waszym brzuchu. Zuzia pyta mnie, co to są jelita. Hania, ty wiesz, co to są jelita?
Nie.
Słuchajcie, to może o jelitach opowiem Wam następnym razem. No dobrze, moje kochane dzieci. To by było na tyle. Wasza lekarka bajkopisarka żegna się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie opowiemy sobie, co ciekawego lekarz może wybadać w Waszym brzuszku. Pa, pa!